Okej, dzisiaj taka recenzja troszeczkę znikąd, to znaczy przez ostatni czas binge'owałem sobie ten serial, skończyłem trzy sezony, stwierdziłem, że chcę o nim pogadać. Wiem, że część z was oglądała, bo mnie namawialiście, żebym sobie włączył. Część z was nie mam pojęcia, jestem ciekaw, więc zamierzam powiedzieć najpierw bezspoilerowo, tak żeby każdy mógł o tym serialu usłyszeć. I jak ostrzegę, standardowo wejdziemy w spoilery dotyczące tylko trzech sezonów, bo więcej nie widziałem. The Good Doctor. Albo jakbyśmy chcieli po amerykańsku, tak jak umiem. <laughs> The Good Doctor. Ech, brother, mother, doctor. Nie, nie umiem. Nie, bo, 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 pff, nie umiem. W każdym razie jest to serial stworzony przez Davida Shore'a, tego samego człowieka, który stworzył doktora House'a, i opowiada nam on tutaj historię młodego, niezwykle uzdolnionego lekarza z autyzmem i też syndromem Savanta, jakkolwiek tam to się czyta, który nazywa się Shaun Murphy, doktor Shaun Murphy, grany przez Freddiego Highmore'a, którego możecie kojarzyć z wielu różnych ról, gdy jako młodociany aktor grał tam z Johnnym Deppem i w Fabryce Czekolady grał Charlie'ego i tak dalej. Teraz grał też Batesa w Bates Motel, teraz gra doktora, który ma autyzm, co samo w sobie już jest ciekawe, ale też ten syndrom Savanta, Savant syndrom, nie wiem jak to się tam po polsku, wiecie, czyta i odnosi, ile w tym prawdy, znaczy to wiem, że coś takiego jest, tak? Ale generalnie je, mamy przykład kolesia, który ma duże plusy, duże minusy, to znaczy no przez autyzm ma problemy z komunikacją, ale z drugiej strony jest swoistym doktorem House'em wersją dwa zero, to <laughs> znaczy, że znaczy jest dupkiem często dla ludzi, ponieważ nie rozumie e, emocjonalnych, znaczy nie, nie rozumie emocji, nie, nie wiem jak to się w sobie tłumaczy, no nie, ale wiecie, ma problem z tym, co dla nas jest naturalne, czyli empatią, jakimś takim czasem kłamaniem, czasem nie mówieniem wszystkiego wprost, gada trochę jak komputer. E, nie wiem, ile w tym jest prawdy, jestem bardzo ciekaw, jeśli ktoś z was ma kogoś takiego w rodzinie i nie chodzi o sam autyzm, ale też o właśnie może z tym syndromem, albo no sam nie wiem, sam nie wiem, jestem ciekaw ile, czy, czy w ogóle coś takiego by tak wyglądało, no nie, jako że nie mam praktycznej wiedzy, e, bardzo mnie to ciekawi. No ale oczywiście po tym jak doktor House się skończył, bardzo zawsze lubiłem House'a, nigdy o tym nie mówiłem chyba na kanale, ale no, ale świetnie się ogląda takiego wrednego geniusza, który ratuje świat. Oczywiście to nie ma sensu, że wiecie, że jest takim totalnym dupkiem i tak dalej i zawsze znajduje jakieś najdziwniejsze choroby ever i ma rację, pod koniec odcinka przynajmniej. Ale uwielbiam, świetnie się to ogląda, świetnie się ogląda ludzi inteligentnych, nawet jeśli są przy tym cynicznymi dupkami, nie? I muszę powiedzieć, że na Good Doctora tak naprawdę naprowadził mnie doktor Mike. Nie wiem, czy znacie kanał doktora Mike'a, gorąco polecam. Mike Warszawski, który Ma taką serię na swoim kanale, jako prawdziwy lekarz <laughs> reaguje właśnie do odcinków, czy na odcinki, w sensie, że opowiada od strony lekarza, czy to jest prawda w poszczególnych tych serialach medycznych. Między innymi robił o tym i po prostu gdzieś tam obiło mi się to, czy raz, drugi, coś ktoś napisał na kanale, trzeci, tu dobre oceny, mówię, dobra, obejrzę. I tak, po trzech sezonach, których jest pięć, piąty jest chyba w ogóle w trakcie, e, muszę powiedzieć, że gorąco polecam sprawdzić samemu, w sensie tak w stylu jest to bardzo dobre show medyczne, które ma takie same plusy i minusy mniej więcej jak doktor House i wszystkie zresztą tego typu seriale. To znaczy widać, że to jest od twórcy House'a, widać, że to jest no to jest podobny koncept, tak? Gdzie śledzimy ten, tych medyków, tutaj chirurgów, rezydentów, którzy zmagają się z trudnościami życia codziennego na tym stanowisku, ale oczywiście jest to podkręcone, jest to drama medyczna <laughs> i już pomijam to, że przez słuchanie doktora Mike'a tylko jak ktoś ma zatrzymanie akcji serca, to ja tylko razem z nim słyszę chest compressions, chest compressions, chest compressions, których nie robią ciągle. Zawsze się krzątają koło łóżka, biorą code blue, ale nigdy kurwa nie robią masażu serca.
Chest compressions, chest compressions, chest compressions. Chest compression, chest compressions, chest compressions, chest compressions.
Ale pomijając to, oczywiście The Good Doctor e, cierpi, znaczy cierpi. To jest coś, co takie, wiecie, trochę a la guilty pleasure, że ja w pełni akceptuję, włączając taki serial i właśnie znając wszystkich tam poprzednich House'ów, chirurgów i tak dalej. Ja dokładnie wiem, co się będzie działo, czyli co odcinek będzie przypadek w ich szpitalu taki, który w rzeczywistości się zdarza raz na rok, a oni tak mają codziennie. <laughs> Znaczy, no bo musi się coś dziać w odcinku, nie mogą być same nudne operacje na zasadzie o, piętnasty wyrostek robaczkowy. Nie, musi być coś takiego, gdzie nasz geniusz z autyzmem będzie tam, prawda, robił pierwszy taki na świecie przeszczep czegoś i wpadnie na pomysł, żeby zrobić coś tak, jak kurwa nikt nie robił, albo tam siedem technik połączonych, nie? Których my i tak oczywiście jako widzowie, laicy i tak nie wiemy, o co chodzi, tylko brzmi to fajnie, no nie? E, więc to jest pierwsza rzecz z takich rzeczy, takich minusów guilty pleasure, które no, nie? Druga sprawa oczywiście jest non-stop drama typu kto się w kim zakochuje i tak dalej i w pierwszym odcinku oczywiście jacyś rezydenci muszą się bzykać tam w tym wspólnym pokoju. Takie, of course, to pewnie się nigdy nie dzieje w szpitalach, tak jak właśnie słucham tych reakcji typu doktora Mike'a, bo ani nie ma na to czasu, ani miejsca, ani ochoty, jak tam w pełnym stresie zapierdzielają za trzech, nie? Ratują ludzkie życia i, i, i wypełniają papierki, robią wszystko i tak dalej, a nie, w tym serialu zawsze, w takich serialach zawsze musi być, że tam wiadomo, każdy z każdym wszędzie to robi, no nie? Jakby, jak napalone małpy. No ale takie seriale zawsze tak wyglądają i ten uważam, że i tak balansuje te rzeczy całkiem, całkiem nieźle i oczywiście pierwsze dwa sezony mi się zajebiście podobały. Tu muszę powiedzieć, że pierwsze dwa sezony binge'owałem do tego stopnia, że ostatnio mi się sen przestawił, bo, bo ja zawsze usypiam oglądając coś i no nigdy nie oglądam jakichś poważnych filmów czy czegoś, co muszę recenzować jakby przed snem, ale właśnie takie coś, co jest, nie wiem, na Netflixie do zbinge'owania dwadzieścia odcinków serialu, to pff, jak najbardziej, nie? I, i tak, binge'owałem na zasadzie, że zamiast usnąć to siódmy odcinek, ósmy odcinek, dziewiąty odcinek, szósta nad ranem, a ja oglądam The Good Doctor, więc to jest chyba świadectwo tego, że ile bym się tam nie marudził, to Jakby polecam, no nie, bo zajebiście jest to wciągające, tak samo jak miałem z House'em. Eee, I dlaczego jest to wciągające, te pierwsze dwa sezony? Bo mam problem z trzecim sezonem, w spoilerach powiem dokładnie dlaczego, ale te pierwsze dwa sezony co najmniej, no dlatego, że nasza główna postać to jest właśnie koleś, który tutaj, to się praktycznie ogląda jak taki dramat sportowy i taką typową mamy drogę bohatera, któremu kibicujemy, któremu, który ma życiowe kłody pod nogami i musi je pokonywać, także całe te dwa sezony skupiają się mocno na, na różnych mniejszych rzeczach też, ale głównym wątkiem jest to, że nasz doktor Shaun Murphy, który nie jest typowym lekarzem, właśnie ma odpały w dwie strony, czyli z jednej strony wszyscy cały czas mówią, nie no, nie, słuchaj chłopie, nie będziesz lekarzem, w sensie, no, nie, nie ma bata, żeby ci się udało, nie wierzymy w ciebie w tym sensie, musisz nam udowodnić, że się mylimy, no bo nie umiesz nawet z człowiekiem porozmawiać, walisz wszystko jak robot prosto z mostu, nie wiesz kiedy skłamać, nie wiesz jak przedstawić informację, nie wiesz jak ten, nie wiesz jak się zachować. Oczywiście on też jako ma, tak, ma jakieś tam swoje e, problemy emocjonalne, typu, że czasem nie radzi sobie z własnymi emocjami i nie potrafi na przykład, nie wiem, czegoś odpuścić, albo zrozumieć, o co komuś chodziło, albo nie wie kiedy przestać na przykład męczyć swojego przełożonego, żeby mu pozwolił jakąś operację zrobić, czy coś takiego, już ogólnikami mówiąc, więc no ewidentnie ludzkie problemy związane z jego przypadłością ma. Ale z drugiej strony potem stoją w pięciu ci najlepsi chirurdzy ever i doktor Freddie Highmore, znaczy doktor Shaun Murphy ma moment typu house'owego, wiecie, piękny umysł, kody przed oczami i wymyśla coś genialnego i ratuje komuś życie. Więc oni wszyscy wewnątrz tego serialu przez te dwa sezony są tacy w stylu, że on każdego musi po kolei przekonać na swoją stronę i oczywiście my naturalnie mu w tym kibicujemy, no nie? On jest takim, to jest taki typowy underdog, taki typowy człowiek, któremu, któremu chce się kibicować, ponieważ przejawia geniusz, mimo że jest nietypowy i jakby te, to, to jest taka siła napędowa, plus oczywiście zawsze fajnie się ogląda, gdy nasz bohater, to jest na zasadzie taki moment, niby oglądamy dramat medyczny w miarę realistyczny, tak? No oni się, wiadomo, że wiecie, doktor Mike jak będzie oglądał, to powie, co ma, co ma sens, co nie ma sensu i to jest tylko telewizja, ale starają się być, to nie, to nie jest, nie wiem, walka z kosmitami, nie wiem, to jest, nie jest walka z Thanosem, oni starają się zrobić w miarę legitnie w szpitalu jakieś prawdziwe choroby, przypadki i tak dalej. A ma to te same wspólne punkty jako opowiadanie historii o takim bohaterze, co jakieś, nie wiem, właśnie Gwiezdne Wojny i nasz Luke Skywalker w tym momencie, kiedy już nikt nie wierzy, on jednak używa mocy i mu się udaje. No de facto takie same sceny i one zawsze są fajne, zawsze jak nasz bohater robi coś takiego, zawsze jak ten jakiś tam Son Goku w Dragon Ballu wchodzi w kolejną przemianę i kogoś tam ratuje w ostatniej chwili, no to to jest po prostu fajne, my to lubimy i to działa na tym medycznym. I zresztą to samo było z doktorem House'em, który, który tak samo, no, ludzie mu często nie wierzyli, często jakieś rzucał dziwaczne diagnozy, ale na koniec dnia wchodził o lasce do pokoju i wymyślał coś, co nikt inny by na to nie wpadł, a on ma rację. No i to, to jest, to się fajnie ogląda, ponieważ Ten bohater przede wszystkim też, to co jest fajne, nie jest nudny, bo jest taki właśnie, ma swoje plusy i minusy, zalety i wady jako człowiek i jako lekarz. I wielokrotnie w trakcie tego serialu, mimo że byłem zawsze po stronie Freddiego w tych pierwszych dwóch sezonach, Freddiego, no Mercury'ego, co? Mówię o Freddie Highmore, aktor, cały czas mówię jego. Po stronie doktora Shauna Murphy byłem, no bo wiadomo, że mu kibicujemy tytułowej, tytułow-, tytułowemu bohaterowi, który w tym dramacie sportowym jak Rocky chce pokonać choroby <laughs> i zostać lekarzem najważniejsze, chirurgiem, no to jako rezydent. I mimo, że mu kibicuję, mimo, że ja właśnie czekam na zasadzie, żeby udowodnił, nie? Że, że ma rację, że zostanie nimi, że oni się mylą, ci tam przełożeni nad nim, czy jego przełożeni, wiecie, że, że nie da rady, bo, bo ma autyzm i tak dalej. Mimo to, wiele razy w trakcie tego serialu <laughs> miałem takie momenty, że tam ktoś mu mówi, słuchaj, tak, jesteś genialnym lekarzem, to tamto, sram to, ale... I często było tak, że to są takie momenty w stylu, mają rację. <laughs> Tak w stylu, no rzeczywiście, nie? Tak, wiecie, to, to, to wcale nie jest takie oczywiste, że... Bo my jak oglądamy tak naiwnie serial, to tak, no pewnie, że zróbcie z niego lekarza, tak kibicujemy mu, ale z drugiej strony, a co jeśli na przykład będzie miał jakiś atak paniki, jakiejkolwiek tam, jak to, jak to się nazywa przy autyzmie, ale takiego swojego, że ma takie momenty w serialu, nagle zaczyna się bić w głowę i tam powtarzać coś, zapętla, tak jakby się zawiesza się jak popsuty komputer po prostu, no nie? Taki full Rain Man, Rain Man mod wchodzi i, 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 i tracimy człowieka, w sensie ktoś nam umiera na stole, a on się bije w czoło. Po prostu, bo ma autyzm, nie? I no, no i co wtedy? I co wtedy? Bo tak fajnie się serial ogląda, ale jak tylko zaczynam o tym myśleć legitnie, jak ja bym był jego przełożonym i tak... No rzeczywiście, kurwa, kto wtedy idzie do więzienia i bierze na siebie moralnie i prawnie to, że jakiś pacjent nie żyje? Bo, bo mój lekarz ma autyzm i zaczął się bić po głowie, bo nie wiem, z jakiegokolwiek powodu w tym serialu są jakieś takie mniejsze lub większe, które sprawiają, że ta postać i cały ten, nie wiem czy konflikt, ale cała ta siła napędowa tej historii właśnie, wiecie, że czy będzie, czy zostanie, czy mu się uda, czy im udowodni, to działa, bo to jest niejednoznaczne. On nie jest takim zero-jedynkowym, on jest po prostu dobry lekarz. I nie wiem, nie lubią go, bo jest czarny, albo bo jest biały. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie? I nie, jest, jest tutaj mamy dużo naprawdę takich prawdziwych dylematów i to jest, myślę, że fajne. Problem dla mnie pojawia się w trzecim sezonie, bez spoilerowania nie będę mówił, ale serial moim zdaniem trochę gubi rozpęd i ostatni odcinek trzeciego sezonu uśmierca jedną z postaci. A totalnie nie mówię kogo, tutaj zresztą bohaterów tych drugoplanowych, poza naszym głównym Seanem Murphy jest tam, nie wiem, z pięć dziesięć osób, które naprawdę bardzo lubię. I to jest ogromny plus tego serialu, yy, właśnie bohaterowie drugoplanowi. Muszę powiedzieć, że wszyscy ci rezydenci, to jest oczywiście też kolejna rzecz, którą można podciągnąć pod te takie klisze tego szablonu medical drama, to znaczy oczywiście, że wszyscy nasi rezydenci to są ultra piękni ludzie. I to nieważne, czy to są, czy to jest ta młoda Claire i ten drugi, tak wiecie, na zasadzie super piękna, super przystojny facet. Nie, nawet przychodzi potem w drugim sezonie chyba dopiero, czy tam, czy, pod, czy w połowie pierwszego, czy coś, doktor Park, który jest rezydentem trochę starszym, bo kiedyś był policjantem, a teraz zostaje rezydentem.
I to jest y, Korea- Amerykanin, ale koreańskiego pochodzenia, który tam w ogóle w rzeczywistości ten aktor gra, znaczy zna taekwondo, bo jego tam jakiś tam dziadek, czy, czy ojciec, czy coś tam, rodzina są z taekwondo znani właśnie, jakieś czarne paski i nawet w tym serialu to się specjalnie nie objawia, bo nie ma się z kim bić, ale wiem, że on grał w wielu, wielu, wielu filmach o sztukach walki i generalnie niby jest takim jakimś tam, mamy rezydenta po czterdziestce, który w rzeczywistości pewnie byłby jakimś, wiecie, zwykłym facetem z zakolami i brzuszkiem, a tu jest super przystojny z wyglądu Koreańczyk, no bo Amerykanin, w super formie i jak trzeba, to kopnie obrotówkę dwa metry nad ziemią, więc tak, ja trochę tak się śmieję, ale oczywiście, bo to się, wiecie, no to, to nie jest złe, że oglądamy w telewizji ładnych ludzi, <laughs> ale oczywiście to jest też taka klisza w stylu, oczywiście, że na tych tam ośmiu głównych bohaterów, powiedzmy, tego serialu, wszyscy są super ładni. Także tak, pierwsze dwa sezony dostałyby ode mnie taką ósemkę z plusem, świetnie mi się to oglądało. Nie wiem, czy lepiej niż House'a, ale sam fakt, że binge'owałem jak szalony, świetnie się bawiłem, polecam. Jest na Netflixie. Jeśli chodzi o trzeci sezon, no tutaj mam dylemat i chcę wejść w spoilery. Chcę pogadać z tymi, co już oglądali, albo chyba, że macie w dupie. Natomiast, no, no tak, no nie chcę nikomu psuć zabawy oczywiście, nie? Spoilery. I tutaj oczywiście zakładam, że znacie trzy sezony. Nie wiem, co się dzieje w czwartym, czy obejrzałem w czwartego sezonu pierwszy odcinek, no tak wiecie, z rozpędu, ale stwierdziłem, że zrobię ten filmik, bo myślałem, że zrobię filmik po wszystkim, ale stwierdziłem, że zrobię teraz, bo tak jak binge'owałem właśnie Zarywając nocki, tak po tym pierwszym odcinku, znaczy po trzecim sezonie i po pierwszym odcinku czwartego, nie wiem, już parę dni nie oglądałem, więc mówię tak, nie, nie, no ewidentnie w mojej głowie to straciło rozpęd i ten serial się moim zdaniem wywrócił na twarz. I oczywiście dla tych, co znają, dlatego, że to jest takie uproszczenie, bo to jest parę problemów, ale dlatego, że zabili doktora Mele- Melendez, Melendeza, Neil Melendez. E, moją ulubioną postać w tym serialu i nie tylko moją, jak, jak to się stało, jak skończyłem trzeci sezon, ostatni odcinek, to po prostu mówię, no nie, no po prostu kurwa, no nie. No w sensie, to, to jest najgłupsze uśmiercenie postaci w historii telewizji, odkąd kurwa pamiętam. Wiem, że były jakieś takie w serialach nawet, których nie widziałem, że, że tam kogoś uśmiercali i, była, i był płacz, i czy jakiś tam Walking Dead, czy coś, czy nie wiem, w Dexterze coś chyba czytałem, chociaż nigdy nie oglądałem Dextera, ale generalnie to, z tego co ja w tym momencie pamiętam tak na świeżo, to jest najgłupsze uśmiercenie postaci ever dla mnie telewizyjnej. E, totalnie, totalnie jakby nie dość, że była to najlepsza postać w tym serialu, najciekawsza, to jest koleś, którym ja chcę być jak dorosnę. No, po prostu a, aż, aż mam ochotę poświęcić ten spoiler talk nie doktorowi Seanowi Murphy'emu, tylko Melen, Melendezowi, jak się odmienia po polsku, to ciężko mi się to mówi. Doktor Neil Melendez. Neil Melendez był dla mnie od początku postacią, którą lubię bardziej niż Freddiego. To taki Nie powiem, że ideał człowieka, ale ideał takiego lekarza i człowieka w tym sensie, że nawet jeśli ma wady jako człowiek, to, to z nimi walczy i wydaje się być człowiekiem. To jest dobrze napisana postać, nie jest ideałem właśnie. W sensie jest idealny w tym, że nie jest ideałem, może to chciałem powiedzieć. <laughs> Ponieważ nawet jak popełnia jakieś błędy ze, ze współpracownikami, z tym, że jest w związku ze swoim szefem, tą, tam doktor Lim, czy, czy, czy że kon- konkurują, jakieś takie, wszystkie takie rzeczy, z których wynikają jakieś problemy, błędy i tak dalej, koleś stara się rozwiązać bardzo moralnie, sprawiedliwie, stara się być lepszym człowiekiem. Generalnie jak dorosnę chcę być doktorem Neilem Melendezem i jest po prostu super. Pomijając, że w ogóle jest przystojny, zawsze świetnie ubrany i taki na zasadzie, wiecie, że po prostu dosłownie gdyby, gdybyśmy mieli telewizory z zapachem, to mogę się założyć, że zajebiście pachnie, nie? Bo to jest taki po prostu koleś, do którego, na którego dzieciaki powinny patrzeć i wiecie, nim chce zostać, no nie? Mimo że nie jest idealnym człowiekiem, tak? I zresztą w ogóle lubię wszystkich tych bohaterów dru- drugoplanowych, na przykład doktora Parka, jeśli chodzi o facetów tak samo. Też nim chcę być jak, jak dorosnę. Zawsze taki, taki cool koleś, prawda, mówi takim trochę niższym głosem, jakiś super wygląda po czterdziestce, sztuki walki, lekarz, inteligentny, z charyzmą, prawdziwi faceci, te wszystkie babki też, hej, bo ja tak mówię w, stro- w stronę, że jestem facetem i mój role model, ale doktor Lim czy nawet Claire, to też są wszystko takie babki typu, że myślę, że dziewczyny powinny też na nie patrzeć, że zostać taką silną, niezależną, inteligentną kobietą, która jest kurwa normalna. <laughs> Generalnie mamy tu masę drugoplanowych, zajebistych bohaterów, no tylko niestety, trzeci sezon, jeszcze cofnę się przed śmiercią Melendeza, która była absurdalna, niepotrzebna, nic nie wnosząca. Zabili z dupy z dnia na dzień postać, która powinna żyć. Absurd. Dlatego nawet nie mam ochoty kontynuować tego serialu, bo nie tylko, że go zabili, go lubiłem, ale trzeci sezon, jak dla mnie, troszeczkę wywraca się na mordę, jeśli chodzi o prowadzenie naszego bohatera, doktora Shauna Murphy, naszego głównego. Ponieważ Shaun w trzecim sezonie ma jedną dziesiątą scen typu genialne obliczenia medyczne i ratujemy świat. Za to ma dziesięć razy więcej scen typu mam dziewczynę i chcę z nią uprawiać seks, ale boję się z nią siedzieć na łóżku. I muszę powiedzieć, że fatalnie to dla mnie poprowadzili. Znaczy, w ogóle, oczywiście, tutaj też a propos takich trochę klisz i takiego czegoś, co trochę muszę przymknąć oko. No oczywiście, że Shaun jako ten autysta ma dwie zajebiste dupy naokoło siebie, które na niego lecą. I tak używam słowa zajebiste dupy, ale mam na myśli piękne, inteligentne kobiety. W takim sensie zajebiste dupy, że doktor Neil Melendez też jest zajebista dupa. Wiem, że niektórzy kurwa obrażają słowa, ale hej, tak gadamy o ludziach. Nie mam na myśli nic złego, po prostu wiecie, nie? Chciałbym, żeby ktoś o mnie tak mówił, ale niestety. Co najwyżej nazywają mnie ludzie autystą, chociaż niestety nie mam. Ale oczywiście, że jego sąsiadka od pierwszego sezonu, Lia, to musi być jakaś po prostu, kurde, ideał kobiety, takiej, taka perfekcyjna, piękna dziewczyna, zawsze uśmiechnięta, zawsze urocza, zawsze kobieca.
I ładna sama w sobie z sąsiedztwa, taki po prostu taka klasyczna Mary Jane Petera Parkera, no nie? I oczywiście, że jakoś tam na niego leci, nie? I oczywiście, że potem ta z patologii znowu ładna dziewczyna i znowu inteligentna lekarz i tak dalej. Znowu leci na niego tak, no mimo że on jako, znaczy to wiecie, no nie żebym miał jakieś doświadczenie, jak wyglądają relacje autystów z, nie wiem, normalnymi ludźmi bez autyzmu i na zasadzie budowania związków, jakby, no nie mam pojęcia, jest to ciekawe, jest to interesujące i na pewno jest to problematyczne, bo chyba nie muszę tłumaczyć czemu, nie? Natomiast, no właśnie, jestem trochę tego ciekaw, jakby to wyglądało, ale oczywiście, że serial musi tak to zrobić w stylu, takie, wiecie, na zasadzie zwykły facet, jakby się zachowywał jak on, w życiu by nie znalazł dziewczyny, bo po prostu zero emocjonalnego, emo, inteligencji emocjonalnej, zero jakiegokolwiek zrozumienia drugiej osoby, tylko gadanie wprost jak robot. Niewiele osób chce być w związku z robotem, a już szczególnie klasycznie, stereotypowo kobiety potrzebują kogoś, znaczy, ja, ja, dobra, wchodzę w bardzo, bardzo, bardzo e, jakby szeroki temat, pełen generalizacji, stereotypów i tak dalej, uproszczeń, więc dobra, nie będę wchodził dalej, ale wiecie, co mi chodzi, no nie? I na przykład ten trzeci sezon po pięćdziesięciu scenach typu Sean z tą swoją, jak ona się nazywa? Nie Clara, Claire, nie, Claire to jest ta. Carly, no, Carly, może. E, doktor Carly Lever, Liver, nawet nie wiedziałem, ale Carly, nie? Też, też na C, K. W każdym razie mamy piętnaście scen, że właśnie, nie wiem, chcą przejść do uprawiania seksu, a on nie może z nią wysiedzieć na łóżku jednym. I tak mówię, po pierwsze za dużo tego. Znaczy, możliwe, że to jest realistyczne, nie? Ale jakby za dużo tego. A po drugie wchodzimy już w coś tak intymnego, w co takie seriale zazwyczaj nie wchodzą. No nie oglądamy tutaj jakiegoś, nie wiem, kurwa, Antychrysta Larsa von Triera, żeby zaraz tutaj oglądać sceny penetracji i i tak dalej, ale przez to, że oglądamy piętnastą scenę, jak mają zacząć uprawiać seks, tego nie robią i potem mamy taki przeskok, że z dnia na dzień Freddie se wstaje zadowolony, że uprawiał seks. Freddie, Boże, znowu mówię, doktor Shaun Murphy, to tak sobie myślę, okej, to pokazaliście mi piętnaście razy, jak siada z nią na łóżku i tak jakby, nie wiem, czy to można nazwać grą wstępną, ale takie jakieś przygotowania do seksu, a potem już nic. Zacząłem się trochę zastanawiać i mój umysł zaczął krążyć wokół tego, jak taki człowiek by uprawiał seks. I nie wiem, czy to jest coś, o czym ja chcę myśleć, ale ten serial <laughs> ten serial jakby na to e, wymusił to na mnie, no nie? Po czym nie pokazał, po czym podbudowywali i, i czułem się jak Carly, bez orgazmu. Ale co najgorsze w tym wszystkim, już pomijając seks, pomijając ten, autyzm, tu, ten, totalnie nie czuję tych relacji, ani z Lią, ani z nią. Znaczy z Lią jeszcze jakąś taką przyjacielską relację, okej, okej, nie? Ale jeśli chodzi o jakąś romantyczną relację między naszym pacjentem z autyzmem, a tymi ładnymi dziewczynami, to jakoś tak w ogóle, no nie wiem, dla mnie zero chemii. Dla mnie to po prostu nie ma sensu na ekranie. Mogę się mylić oczywiście, tak?
Ale ja, ja po prostu tego nie czułem, więc ani jeden związek, ani drugi to nie było dla mnie coś, co bym jakoś był zainwestowany. Wolałem być zamiast z nimi tam, co, co Fred... Znaczy wiadomo, jak Shaun gada z innymi ludźmi w szpitalu na zasadzie te wszystkie takie jakby żarty naokoło tego, że on nie rozumie związku, nie rozumie kobiet, nie rozumie tych wszystkich emocjonalnych więzi i zależności, i sarkazmu, ironii, co jest prawdą, a co nie. Czy jak powiedziała, że wszystko okej między nami, to czy wszystko okej między nami. I ci wszyscy inni ludzie naokoło niego będący tacy, tacy, wiecie, tłumaczący mu, starający mu się pomóc, on też często biorący to zbyt dosłownie. To wszystko jest jak najbardziej i zabawne, i urocze, i przypomina trochę Lucyfera. Nie wiem, czy ci z was, co oglądali jeden, drugi serial, no nie, trochę taki Lucyfer, który nie rozumie porad od innych ludzi, bo jest diabłem i zupełnie inaczej patrzy na świat. Okej, to działa jako komedia, ale tak stricte, żeby był zainwestowany, wiem, w związek jego z Carly, to nie, don't care. I zresztą jeśli chodzi o Lię, to też jest dla mnie takie... Jakoś totalnie nie widzę tej dziewczyny z nim. W ogóle ciężko mi zobaczyć jakąkolwiek dziewczynę z nim, ale już szczególnie takie zwykłe dziewczyny. Nie wiem, może jakby wprowadzili jakąś postać jakiejś dziewczyny, która... Nie, no nie, nie mówię, że też ma autyzm, ale żeby była troszeczkę innym, specyficznym człowiekiem, żeby ich charaktery w jakikolwiek sposób się ścierały, nie? Żeby na przykład, nie wiem, była jakaś bardzo mało emocjonalna czy coś, no nie wiem, nie? Nie, nie, właśnie, właśnie nie, nie potrafię odpowiedzieć sam sobie, co bym chciał, bo nie wiem. Ale wiem, że bym wolał więcej znowu doktora Murphy w szpitalu, jakieś sprawy ciekawe, bardziej House'a w nim wolałem jednak, niż jakieś emocjonalne ten. I dlatego ten trzeci sezon tak powoli ode mnie uciekał i ja naturalnie też szedłem, jakby interesowałem się bardziej właśnie, o, doktor Melendez jest w związku z doktor Lim, a to widzę, że z Claire se biega, to coś bardziej jego postać mnie zaczęła interesować. Jest fa- wolałbym kontynuować czwarty sezon z nim niż z Shaunem Murphy. Ten Shaun Murphy to taki po tych dwóch, czy nawet trzech sezonach to jest już odchowany, tak jakby już niewiele więcej z niego mogą wycisnąć moim zdaniem tutaj, no nie? Notabene czekam też na wasze opinie tych z was, co znają czwarty i dalej piąty sezon, czy uważacie, że powinienem kontynuować, biorąc pod uwagę to, co powiedziałem. W sensie jest lepiej, jest gorzej, wiecie, czy powinienem przymknąć oko na tego Melendeza i a, będzie fajnie, oglądaj, piszcie śmiało, bo, bo, bo serio nie wiem, czy kontynuować. Bo co by nie mówić, no wkręciłem się w też tą resztę bohaterów, czy to będzie Claire, czy nawet ten doktor Andrews, czy doktor Lim, czy... Kto tam jeszcze taki z tych głównych? No oczywiście doktor Park i ta blondynka, doktor... Co, jak ona jest, to jej nazwisko? Ta taka nasza byczowata, sukowata blondynka, doktor Resnick? Resnick? Jakoś tak. I, no i właśnie, zobaczcie, że taki serial zawsze jak House musi wprowadzić, że w House'ie Olivia Wilde, co grała tam trzynastkę, tak? Czy siódemkę? Już nie pamiętam, ale Olivia Wilde teraz dla mnie, teraz myślę o niej jako reżyserce, fajne filmy robi i tak dalej. Ale w każdym razie yy, ona oczywiście musiała wtedy mieć, wiecie, tego... No nie będę spoilerował, ale miała chorobę jakąś tam. Oczywiście tam Wilson musiał się też zmagać z rakiem, tak samo jak tu doktor Glassman. I właśnie, na przykład jeśli chodzi o bohaterów drugoplanowych i związki, ja totalnie nie wierzę w doktora Glassmana z tą dziewczyną, co tam poznał w, w kafeterii, tą, tą aktorką, co, co grała w Gościu, matkę, Gość dwa tysiące czternaście. Eee, jako, jakoś zupełnie też tak, Freddie ich zapo- Freddie, Boże, Shaun Murphy ich zapoznał i tak jak na zasadzie, wiecie, tam, w, nie wiem, zaraz są po ślubie w sumie. Jeśli chodzi o jego walkę z rakiem przez te trzy sezony, czy tam przez pierwsze dwa, tak, okej, na początku ten wątek był taki bardzo istotny i mega emocjonalnie angażujący ze względu na Shauna, bo Shaun tego nawet nie rozumie, że doktor Glassman jest jak ojciec dla niego i jakby, nie? Ale ta relacja i to, ile on dla niego robił, my to rozumiemy i to jest najważniejsze. I to było wiele momentów, gdzie byłem mega wzruszony oglądając ten serial, także to działało. Ale w trzecim sezonie tak sobie pomyślałem, że doktor Glassman, już wyleczony zresztą, jedyne co robi, to marudzi. On, jak, jego postać jest strasznie pusta, on jest tylko po to, żeby, żeby, żeby sobie marudzić i żeby być, wiecie, na zasadzie jakieś tam mini konflikty z, nie wiem, z, z żoną, z współpracownikami, jakieś tak, no nie wiem, jakiś nudny on mi się po prostu wydaje. Ta relacja z Shaunem też już mam wrażenie, że już wyczerpali to. <laughs> No bo ile będą wałkować to, że ten nie rozumie, a ten jest jego ojcem, no nie? I prawie umarł i tak dalej. No tak, mam wrażenie, że ci scenarzyści trochę wyczerpali pomysły, które tak naprawdę były ciekawe w tym serialu. I wszystko to jeszcze wisienka na torcie. Nie wiem, nie wiem jaka jest odwrotność wisienki na torcie, ale taka negatywna wisienka na torcie, czyli zabili Melendeza totalnie bez powodu, bo to, że w każdym takim serialu na sezon musi przypaść jeden czy dwa odcinki typu wypadek, karambol, piętnaście ofiar, albo epidemia, świetne odcinki chyba w drugim sezonie były, tak, czy w pierwszym. Eee, a tutaj końcówka, że jakieś tam trzęsienie ziemi się niby dzieje w San Jose, a przecież oni kręcą to w Vancouver, ale <laughs> w Kanadzie, ale no nieważne, nie? Niby w San Jose trzęsienie ziemi i wiadomo, no nie? Okej, okej, to zawsze w takich serialach było, we wszystkich chirurgach i innych tych, jak najbardziej okej, okay. Ale że musieli go zabić, to jest naprawdę, nie, po prostu nie ma to sensu. Najfajniejsza postać, która budowała relacje dosłownie ze wszystkimi po kolei, czy miłosne, czy profesjonalne, czy jakieś tam, także tyle tych więzi zostało po prostu poprzecinanych, tyle mojej inwestycji emocjonalnej w każdy związek jego z ludźmi, mówię, każdą relację, wszystko kurwa po prostu jak węzeł gordyjski, poprzecinane nożyczkami. Ach, I tak jak mówię, moja ulubiona postać nie żyje. I mówi mi też to, że ci scenarzyści, to jest takie bardzo tanie zachowanie, jeśli chodzi o pisanie scenariusza, bo może powinienem powiedzieć, że zazwyczaj takie rzeczy do tej pory w kinie to były robione na zasadzie takiej, że aktor okazał się pedofilem albo pokłócił się z kimś na planie. Było tak w chirurgach, że ten jeden koleś tam okazał się, nie wiem, że był homofobem, czy rasistą, czy coś, jednego aktora musiał się pozbyć, coś, coś, że obrażał drugiego z planu. Jakieś takie, wiecie, jak coś takiego się dzieje, albo sam aktor prosi, że już kurwa nie chcę grać siedemnasty sezon w Bondzie na sukces, uśmierćcie mnie, no to okej, tak się dzieje, nie?
Ale tutaj nie było powodu, a ten aktor wcale nie miał wybitnej kariery filmowej, też jakiś tam zawsze na jakiś tam kino, seriale klasy B grał, więc myślę, że to jest jakby highlight jego kariery, więc jakby ja, ja, na pewno on nie chciał, chyba że o czymś nie wiemy, tak? Ale z tego, co patrzyłem w necie, to tam no tak naprawdę nie ma dobrego wyjaśnienia ponad to, że wiecie, że chcieli zamieszać w kotle, nie mieli pomysłu, więc po prostu chcieli ten, ale to dla mnie to nie działało, szczególnie, że to było takie z dupy, takie z odcinka na odcinek, jeszcze jak jakiś tam Glassman, wiecie, zmagał się z rakiem, gdyby na koniec zmarł i to byłby taki, takie podbudowanie do tego, no to okej, ale ten, tego tak z dupy, bo spada na niego belka i na końcu odcinka miał jeszcze, że wyznali sobie miłość, tak mówię, o fuck you, po prostu. Nie, nie wierzyłem w to, że go uśmiercają, naprawdę, w sensie, jak widzicie, byłem bardzo zainwestowany w jego historię, bo kurwa jestem zły. <laughs> Także, dobra, w zasadzie kończę, czekam na wasze opinie. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.